Jest taka sprawa, w sumie to nic specjalnego, ale pod okienkiem z filmem, który właśnie oglądasz, znajduje się taki mały dzwoneczek. Byłoby super, gdybyś go kliknął i zaznaczył, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Wtedy zawsze będziesz na bieżąco. Dzięki! Witam Was bardzo serdecznie w grze o nazwie Guts and Glory, która jest, z tego co słyszałam, podobno takim Happy Wheels w 3D. Także, no mówię, no nie, no Happy Wheels w 3D, no halo. Także gramy. Okej. I możemy wybrać, tak? John i Jimmy. Earl i The Young Family. O, mamo! Chcę w takim razie. Chcę wybrać, chcę grać. Kim ja chcę grać? Chcę grać Johnem i Jimmym. O Boże, tak się chyba nie jedzie. Jezus, ej, to jest skomplikowane. Aha, dobra, na strzałkach. O Jezus, jedź. O matko, to dziecko lata. Nie, to sterowanie jest przerąbane. O Jezus. O Jezus. Co? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, bo jestem sadystką. I po prostu lubię sobie męczyć biednych ludzi na rowerach. A więc tak, tym razem dojedziemy, to jest samouczek chyba w ogóle, więc nawet na pewno, więc musimy tam dojechać po prostu. Nie! Co? Urwało mi rękę, bo ja już nigdy nie wsiądę na rower, nigdy. Nie, nie! Tak. Wow, też jestem zaskoczona. Next track. O Boże, co to za dziwny koleś. Boost bar. Don't use it. A. A. Nie, zdecydowanie to będzie John i Jimmy dalej, ponieważ ja już się do nich przywiązałam. Także Johnie... Co? Nie przeczytałam tego, ale zgaduję, że mamy przejeżdżać przez te okręgi. Wow, bardzo ostrożnie. Tak. O Jezus! Ale kurde, jak żeś to zrobił? Wow! Dobra, a ten akurat nie jest orange. Ten czy tam yellow, czy jaki tam miał być. O Jezus! Zaś ta fontanna, która urywa ręce. Nie chcemy tego. O, Jezus! To jest straszne. Naprawdę. Co dalej? No tak to ja mogę jeździć. Nie, jak nie ma się o co rozwalić, to ja mogę jeździć. Naprawdę. Ogólnie ta gra...
Jest dość stresująca. Co? Co to? Halo, coś we mnie strzela? Halo? Ej, dziecko, żyjesz? Tak? Dobra, krzyczy, więc żyje. Prawda jest taka, niby dzieci są głośne, ale jak krzyczą, to znaczy, że żyją. Więc... O matko, daleko jeszcze. Aha, bo tu w ogóle mam ten. O matko, nie. Huh. O Boże, nie. O matko, mogę cię rozjechać? Tak. Tak. Mówcie do mnie, mistrzu. Go! John i Jimmy. Boost. Shift. Nie! O Jezus, nie. O Boże. Nie! Jezus! O Boże, mnie to chciało zabić. To we mnie... Hamuj! Jak ja to zrobiłam? Nie wiem. Co? Nie, halo, nie zdążyłam przeczytać. Chyba... O Jezus. O Jezus! Leć niczym orzeł! Chyba. Kurde, super. No no co zrobić, kiedy cię rozjeżdżają? O! Ale przynajmniej jest checkpoint. Jedź! Ale kurczę, tym razem w to nie wjedź. O Boże, to się buja. Omiń to! Ej, co? O Boże, nie strzelajcie we mnie, ja checkpoint ominęłam. Halo? To nie w tą stronę. O kurde. Dobra. Ogólnie nie wiem, czy jadę dobrze. Super. Tak, czyli jakim cudem zrobił mi się checkpoint tam, skoro tu miałam... Bez sensu. I teraz nie szturchnij się w to. Nie szturchnij się. Dobrze. Oj kurde, wy... Gdzie to jest? Gdzie jest ten checkpoint? O, to już jest koniec! Tak! Łatwa ta gra. Huh, co ja zrobiłam? Dam next. Co to za chore dźwięki, przepraszam bardzo. Kto mnie wbija? O Jezus, to mi się nie podoba. O Boże, docisnę sobie słuchawki. To mi się zdecydowanie nie podoba. Slow motion. Tak! Nie! Oj, ale to tylko dzieciak. Nie! Oj, ej, żyje dalej! Jezus żyje. Żyje. Checkpoincie. Kajżeś jest. Jak respawn? Przecież żyje.
Ej, przepraszam bardzo, to, że zginął mój mały... O matko. Co? Nie! Jeszcze raz! Wiedź tu! O matko, to będzie ciężkie. Stop, nawróć, jedź. Jedziemy, kurczę, na slow-mo. Nie! No dobra, teraz już ewidentnie. Ej, jadę dalej. Jadę dalej, wywalone. Dopóki jadę, to będę jechać. Ja to tego checkpointa zdobędę. Choćbym, kurde, miała się wykrwawić. Aha, już go nie mogę zdobyć. Ale czemu? Przecież jadę. Jadę, więc jestem. Dobra. Od nowa. Okej. Tym razem już musi pójść dobrze. Slow-mo. Nie! Jeszcze raz. Dobra, to musi w końcu się udać. Nie, jak mogłeś w to wjechać? Fuch! Jesteśmy mistrzami. Stój! Zatrzymaj się, to trzeba przemyśleć. Jest kolejny krok. Aha. O kurde, jakżeś... Porąbało cię, chcesz nam zabić Jimmy'ego? Slow-mo. To nie jest slow-mo! Chyba. Dobra. O Jezus. Co? Co? Ale jest, dobra. Tu checkpoint, więc spokojnie możemy jechać dalej. Nie damy się wysadzić. Nie damy się O matko. Co to? Fuh. Ominąć wszelkie niebezpieczeństwa. Ku zwycięstwu! Tam, tam, tu, koniec, tak! Tak, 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 tak. Woo! Woohoo! Brawo my. O Boże. Co? O kurde. Dobra, to chyba będzie trzeba skakać. Nie. O matko. O matko. To tak... Stój! O, to jest takie... Aha, to jest ćwiczeniówka. To jest tylko ćwiczenie, spokojnie. Nic. Stój, nie wjeżdżaj tu. Dobrze. Jeszcze raz. Powolutku. Serio.
Jedź. Puk. Jestem niesamowita. Puk. O matko. I to jest... To, aha, dobra. Tu są checkpointy. Co? A, coś tam... Dobra, to nie było istotne. Ale... Kurczę, no. Ciii, nie krzycz Jimmy, bo nie będzie obiadu. O Boże! O Boże! O! Przeżyłam. Mnie nic innego nie obchodzi, jak przeżyłam. O, wow, ho, ho, ale ze mnie szalony rowerzysta. Oj, to nam się nie spodoba, prawda? Halo? Pomocy? Jeszcze raz. Dobrze, że mnie zatrzymali przed tym po prostu. Ła! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, next track. Kurde, normalnie ta gra wciąga. To jest niesamowite, że po prostu jazda na rowerze <laughs> może być taka fascynująca. Czemu w życiu tak nie wygląda? Dobra. O mamo, tu są sąsiedzi. Halo! Ja to wolę nad takim slow-mo trochę przejechać, bo ja im nie ufam. Ja wiem, że oni mnie nie lubią tutaj wszyscy, więc oni będą chcieli mnie wykończyć. O matko, właśnie o... Nie. Właśnie o tym mówiłam. O kurczę. To jest ciężkie. Nie lubię... Nie, dobra, jest nasza. O kurde, tu skąd to wylatuje? Stąd i stąd. Nie rób mi tego. Nie zabijaj mnie. O Boże, koniec. To ja. Cała ja. No po prostu cała ja. No wygram zawsze. O matko, jesteśmy tak daleko. Serio? Nic tutaj nie ma. Sprintuj! Sprint, sprint, sprint! Pędem do tego checkpoint. To nie jest checkpoint w ogóle, bo to jest chyba koń. O kurde! O kurde! Kurde! Cio, Jimmy, stul dziób! Nie widzisz, że... Jimmy, to jest wszystko twoja wina, zaraz nas zabiją! Jimmy! Kurde, odbij się ręką! No zróbże co dziecko! Kurde, bo cię sprzedam! Jimmy, jesteś bezużytecznym bachorem. Naprawdę, tak totalnie. Po co ja cię w ogóle wożę na tym siodełku? Jej!
Dobra. Ostatnia prosta, proszę państwa. Au! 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 W Jimmy'ego, nie we mnie! Jimmy jest niczym. Dojedziemy, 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 dojechaliśmy. Tak. Oj, przejechałam kolegę, przepraszam. Jimmy chyba nie będziesz miał zbyt dużo znajomych. Oj, a ja chciałam dalej jechać, chciałam go przejechać ponownie. Gro, dlaczego mi zabroniłaś? Jedziemy, Johnie. Jimmy'ego trzeba uzmysłowić Jimmy'emu, kto tutaj rządzi, bo on się za bardzo... O kurde, nie, ja tego nie umiem. Halo, nie wiecie? O, dobrze, że płotek nas nie przebił. Halo. Ja nie wiem jak... O matko, co ten dzieciak tak jęczy? To ja tutaj odwalam czarną... Oj, oj, co to? Co to? Piłeczka? <laughs> Śmieszne. Oj, nieśmieszne. Nie, bardzo szybko pedałuj. Nie wiem, boję się. Wydaje mi się, że nie powinnam w to wjeżdżać. Także nie wjeżdżamy w żółte kółeczka. Kurde. One more time. Bez żółtych kółeczek. Proszę. Bardzo. I bez piłeczek. Ta muzyczka jest irytująca. Wypada mi słuchawka! Boże, wypada mi słuchawka, naprawdę. Nie, kurde, wypada! Wypada. Już słyszę tylko na jedno ucho. O Boże. Już nie wypada. O Jezus, ta gra jest taka wzruszająca. Nie! O Jezu, było blisko. O Boże, dobra, pedałuj. Szybko, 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 szybko. Au! Halo, bez takich. Dobrze, no i problem z głowy. Baba z wozu koniom lżej. Ej, nóżka, co mi się stało z nogą? Halo, nogo. O kurde! Nie! <laughs> Dobra. Jesteśmy... Czy teraz odrodzimy się z Jimmym? No nie, a już myślałam, że się bachora pozbędę. Kurde. Odczepcie się! Ja tu tylko jadę. Tak. Wow! Oj, przepraszam, tu mam blisko mikrofon, pewnie dostaliście zawału. O mój Boże, czy to jest... Co to jest? Ej, ja to wezmę na slow-mo. Slow motion. Jej, dobra, nara, ja uciekam. Ojć, ojcia, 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 oj, czerwone jakieś kwiatuszki. Bardzo nieładne, bardzo, bardzo... <gasps> Nie! Checkpoint, halo! No przecież wpadłam! Ale oszukiści. Ja poczekam, aż ta piłka tu przeleci i to wysadzi. Nie wysadziła tego. Dlaczego? Dlaczemu? Dlaczemu ta piłka tego nie wysadziła? Życie byłoby o tyle prostsze. O kurde, zbliżamy się do ulubionego momentu. Po prostu.
Jimmy, kurde, zrób coś. Jimmy to najbardziej bezużyteczna istota na całym po prostu świecie. O, żeż w dupkę. Wow! Jakimś cudem to przeżyłam. Gra mnie chyba jednak trochę lubi. Au. Jest! Lubi mnie, kocha mnie, skoro pozbyłam się Jimmy'ego. Ale teraz trzeba bardzo mocno, kurde. Ej, ja tu przecież mogę zrobić tak! Co? Nie, kurde, zdenerwowałam się teraz tak na poważnie. Aż stop! Aż się poprawię. O kurde, teraz mi chyba ucięło głowę. Dobra. Jeśli ucięło mi głowę, to bardzo przepraszam. To będziecie widzieć tylko pół mojej twarzy. Dobra. Plan jest taki, żeby oczywiście Jimmy... Jest! O kurde. Ach, ciężka ta gra, ciężka. Nie! Hu! Ha! Górą nasi! Może nawet jak się z Jimmym dogadam, to może nawet całkiem fajny team stworzymy. I teraz powolutku, Jimmy. Powolutku. Powolutku. Tak! Jest! Au! Kurde, Jimmy! Żeż zrób coś! Odbijaj te strzały głową! O nie, wolniej! Oj, dobra, checkpoint. Jest! I co, i tam, i tyle? I koniec. No to nara. Przecież to jest już nasza wygrana. O mój Boże! Pewnie. Pewnie. Dobicie mnie jeszcze strzałami, nie ma problemu. Jest! Wow! Lecimy! Tak. Lecim na Szczecin. Ja tu muszę ewidentnie, kurde, wypedałować po prostu. Pedałuj, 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 pedałuj. Leć! Tak! Tak! Ła! Jest. Tym razem, o Boże, to będzie proste. Oj, kurde, nie zauważyłam tego. <gasps> Matko! Ja tego nie widzę, to jest ta... O Jezu! Jimmy! <laughs> No trudno. Ej, dobra, to jest ciężkie, a ja to przyjechałam na takim farcie tutaj przed chwilą. Jimmy, kurde, to nie było zamierzone. Wow, wow, jadę dalej. Oj, nie jadę. Oj, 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 dobra. Ale tam był checkpoint. O, żeż w dupkę! Czyli jednak trzeba zawrócić. One more team.
Nie zawsze się udaje, słuchajcie, za pierwszym razem. Czasem się udaje za trzecim, czasem za 23, a czasem za 3-milionowym trzecim. Grunt to, żeby się udało. O Jezus! Jimmy. Nie giń. Jimmy, mamy przechlapane. Jeszcze raz. Jeszcze raz, bo tak. Bo poddają się tylko ludzie słabi. A my nie jesteśmy słabi. My mamy bachora na plecach. Już nie. Tutaj tak troszeczkę... Ojć, ojć, kurczę, no znowu nie fart. Znowu się nie udało. Ale tym razem już się uda. Wierzę, tym razem już się uda. Uda się tym razem. No zrobię takie cięcie, że się udało. <laughs> Nie martwcie się. <laughs> Nie no, żartuję. Oj, a kurde, ale przyspieszyło, szaleństwo. Wow, słuchajcie, bez części Jimmy'ego, ale jedziemy dalej. Jak mam się... O kurde. O kurde, czy ja dalej jadę? W sensie... O kurczę, co tam się dzieje na tym? Kurczę, no nie widzę, no. O, jest, dobra, dzieciaka żeśmy się pozbyli, wykrwawiam się pomału. Ale jest dobrze, jest dobrze. Słuchajcie... Ej Boże, ja to chyba naprawdę przejdę. Ej, nie bez cięcia, naprawdę. No przysięgam, no nie robiłam cięcia, no możecie sobie zobaczyć. Czyli serio to przeszłam tak, jak powiedziałam. Kurde. Czyli jednak moje słowo ma moc. Ale ponieważ nie można w to grać w nieskończoność, bo są też inne gry, które również są fajne i niekoniecznie polegają na zabijaniu biednych ludzi. Także kończymy. Kończymy. I widzimy się w kolejnych odcinkach, ale już nie z tej gry, bo jest chora i kto gra w takie gry w ogóle? Kto to wymyślił? Jacyś psychopaci, ja nie wiem. Komu się to może podobać? Ale tak czy siak, nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić po sobie przemiłego komentarza. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć!